T V N dwadzieścia cztery B C, pilna informacja ze świata. Stan wojenny w Korei Południowej. Prezydent tego kraju ogłosił stan wojenny w niezapowiedzianym wcześniej przemówieniu telewizyjnym. Na mocy przepisów zabroniona jest obecnie działalność polityczna, wprowadzono cenzurę mediów, zakazano strajków, a personel medyczny ma stawić się do pracy.
북한 공산 세력의 위협으로부터 자유 대한민국을 수호하고 우리 국민의 자유와 행복을 약탈하고 있는 파렴치한 종북 반국가 세력들을 일거에 척결하고 자유 헌정 질서를 지키기 위해 저는 이 비상계엄을 통해 망국의 나락으로 떨어지고 있는 자유 대한민국을 재건하고 지켜낼 것입니다.
Ogłaszam stan wojenny w celu ochrony wolnej Republiki Korei przed zagrożeniem ze strony północnokoreańskich sił komunistycznych, w celu wyeliminowania nikczemnych propółnocnokoreańskich sił antypaństwowych, które plądrują wolność i szczęście naszego narodu, oraz w celu ochrony wolnego porządku konstytucyjnego. Poprzez ten stan wojenny odbuduję i ochronię wolną Republikę Korei, która stacza się w otchłań narodowej ruiny. W tym celu zdecydowanie zlikwiduję siły antypaństwowe, które są głównym winowajcą ruiny kraju i prowadzą nikczemne działania.
이를 위해 저는 지금까지 폐악질을 일삼은
Pierwszy stan wojenny w Korei Południowej od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Zbieramy komentarze w tej sprawie. Prezydent wprowadził stan wojenny, a opozycyjna Partia Demokratyczna w Korei Południowej, która ma tam większość w parlamencie, wnioskowała ostatnio o impeachment niektórych prokuratorów i odrzucenie rządowego projektu budżetu. To te wewnętrzne napięcia polityczne. Zdjęcia z Seulu teraz. Tam policja blokowała dostęp parlamentarzystów właśnie do parlamentu. Partia Demokratyczna, ta główna siła opozycyjna, zwołała nadzwyczajne posiedzenie swoich deputowanych. Napięcie na Półwyspie Koreańskim, tym razem chodzi o Koreę Południową. Kontekst międzynarodowy też oczywisty, też czytelny i też niepokojący. Korea Północna to totalitarne państwo, które ostatnio zacieśnia relacje z Rosją Putina. Nie dość, że wysyła broń, która jest używana do ataków na Ukrainę, to jeszcze niedawno posłała tam swoich żołnierzy. Korea Południowa z kolei to kluczowy kraj, jeśli chodzi o interesy i zainteresowanie Stanów Zjednoczonych w regionie. Do tej pory przynajmniej stabilna demokracja z silną gospodarką, która w ostatnich trzydziestu czterdziestu latach dokonała ogromnego postępu. Ale teraz napięcia polityczne i stan wojenny właśnie w Korei Południowej. Coś zupełnie nowego. To rozgrywka wewnętrzna, ale faktycznie są w Południowej Korei siły, które sprzyjają reżimowi Kimów. To z kolei komentarz od naszej ekspertki, tak mówiła Magdalena Rybicka, dyrektorka Centrum Badań Azjatyckich w Akademii Finansów i Biznesu Vistula. Dodała, że sytuacja w Korei Południowej może stać się bardzo niespokojna.
Niestety to będzie kolejny kraj, który prawdopodobnie dołączy do zamieszek wewnętrznych, które będą tłumione przez organy ścigania. Myślę, że tutaj policja i wojsko już są postawione w stan gotowości. Myślę, że za chwilę rozpocznie się właśnie, wprawdzie w Korei to troszeczkę inaczej wygląda, samo podejście ludzi jest troszeczkę inne, ale biorąc pod uwagę, że w tej chwili nie ma problemu z dostępem do tego, jak zachowuje się świat, aby móc stanąć przeciwko nawet władzy, która jest w danym momencie władzą demokratycznie wybraną w danym kraju, no wyjdą również tutaj Koreańczycy na ulicę i może dojść do zamieszek zarówno między nimi, jak i między siłami porządkowymi oraz szczególnie młodymi Koreańczykami. Myślę, że tutaj studenci za chwileczkę będą na ulicy. Te, tego się obawiam i obawiam się o każde zdrowie i życie każdego z tych młodych ludzi, bo może dojść do krwawych zamieszek. Społeczeństwo jest podzielone na ten moment. W większości popiera prezydenta, jednak również jest duża grupa zwolenników, która popiera opozycję. No, choćby dlatego właśnie opozycja ma większość. To jest bardzo trudny element do tego, żeby móc o tym mówić, biorąc pod uwagę, że społeczeństwo to są badania statystyczne, a już nieraz widzieliśmy o tym, że badania statystyczne wskazują jedną rzecz, gdzie chętnie odpowiadają badani w inny sposób niż faktycznie myślą. Jestem przekonana o tym, że właśnie te ewentualne zamieszki, to co może się za chwilę wydarzyć, pokaże nam prawdziwą dynamikę, w którą stronę zmierza Korea Południowa.
Korea Południowa, w której prezydent ogłosił nagle stan wojenny. Cytując zagrożenie ze strony Korei Północnej, ale w swoich wypowiedziach bardziej nawiązywał do spraw wewnętrznych, oskarżył opozycję, Partię Demokratyczną, która ma teraz większość w parlamencie, że destabilizuje kraj. Skrytykował decyzję o próbie impeachmentu niektórych prokuratorów i odrzucenie rządowego projektu budżetu. To jego zdaniem podważa podstawowe funkcje rządowej administracji, te działania opozycji. Opozycja z kolei ostro krytykuje decyzję prezydenta, mówiąc o tym, że za chwilę czołgi, uzbrojeni żołnierze z nożami i karabinami będą rządzić krajem. Rodacy, przyjdźcie przed parlament, tak wzywa lider Partii Demokratycznej w Korei Południowej. Napięcie i zablokowany dostęp teraz do parlamentu. Nieoczekiwana decyzja w Korei Południowej, stan wojenny, który oznacza zawieszenie swobód, podporządkowanie mediów władzy.
i inne działania typowe właśnie dla tego typu rozwiązań. To stan wojenny pierwszy od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku. Po tym czasie Korea Południowa była raczej stabilną demokracją, krajem mocno nastawionym na rozwój przemysłowy. Sławne czebole, czyli te potężne konglomeraty przemysłowe, które wybiły się zwłaszcza w branży motoryzacyjnej na świecie. To jest taka wizytówka Korei Południowej, Południowej z ostatnich lat. Chociaż w pierwszych latach po wojnie domowej, po podziale na Koreę Północną i Południową, gospodarka Korei Południowej była raczej zacofana. Był nawet taki okres, kiedy wydawało się, że to Korea Północna będzie zamożniejsza, z lepszymi podstawami do wzrostu gospodarczego. Teraz to zupełnie inna rzeczywistość. Korea Północna to kraj autarkiczny, odcięty właściwie niemal całkowicie od reszty świata, z pewnymi wyjątkami ostatnio, bardzo też biedny, rządzący z groteskową wprost brutalnością i twardością przez reżim Kimów. No ale teraz też mocno współpracuje z putinowską Rosją, wysyła tam broń, wysyła tam nawet żołnierzy, te więzy się zacieśniają. Korea Południowa to z kolei ważny obszar w tej układance geostrategicznej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a chociażby Chinami. Kraj demokratyczny z silnymi podstawami gospodarczymi i nagły zwrot akcji. Teraz prezydent tego kraju ogłasza stan wojenny w telewizji, w takim wieczornym orędziu do narodu. Oskarża opozycję, oskarża przeciwników politycznych o to, że są narzędziami czy też elementami zagrożenia wysyłanego przez Koreę Północną, przez komunistów z Korei Północnej, i on chce te pro-północno-koreańskie antypaństwowe siły usunąć, siły, które niweczą wolność i szczęście narodu. Tak stwierdził prezydent Yoon.